Przeszukałem internet dla najlepszej ładowarki do iPhone'a 17 Pro i znalazłem te ESR 3 na 1 magnetyczne ładowanie, 50 W, zasilacz w zestawie to bardzo dużo, Cryo Boost i możemy tutaj właśnie z tą piękną ładowarką załadować jednocześnie smartwatcha, proszę bardzo, słuchaweczki, na przykład batsiki, proszę bardzo. No i oczywiście iPhone'ika na MagSafe, a mocno siedzi. Proszę bardzo, jak się to szybko, fajnie ładuje. Ważne, że jest bardzo szybkie ładowanie. Tu możemy nawet indykator. No, też pięknie. Indykator sobie zobaczymy, ile jest już naładowane urządzenie. I 3 w jednym ładujemy. Bardzo mocny jest, to nawet można podnieść. Taki jest mocny ten MagSafe. To trzeba tak pod kątem, żeby go nie usiąść. Tak jest mocny. Niesamowita jakość. Mnie się podoba, bo jest super szybki i praktycznie ja prawie jak po kablu ładuję. To jest bardzo fajne. ESR link w opisie. Robi wrażenie.